Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie i przechodzimy sobie do pierwszego poradnika, jeżeli chodzi o klasy w Narace Bladepoint. Jest to Yoto Hime, mój main, trochę już tym pograłem, tak więc postaram się Wam przekazać troszeczkę informacji z racji tego, że w języku polskim nie ma ich za wiele. Tak więc przechodzimy sobie do szczegółów. Najpierw przejdę do opisu zdolności, poczynając od jej podstawowej wersji, czyli podstawowa wersja tej zdolności po prostu będzie rzucała miecz i możemy się do tego miecza przeteleportować, a wygląda to tak. Mamy trzy sekundy, żeby to zrobić.
Training for your brain was my worthiest challenge yet.
Zadajemy damage. Jest zależny on od naszej broni oraz grade'u, czyli od, na złotym będziemy zadawać najwięcej obrażeń. I mamy Golden Focusa. Golden Focus powoduje, że jesteśmy mm, niezniszczalni w zasadzie, czyli nie jesteśmy podatni na żadne obrażenia, C C-ki, nie można nas złapać, nic nie można e, zrobić, żeby po prostu e, nam e, przerwać. Minus jest taki, że nie możemy go używać w trakcie otrzymywania obrażeń lub jesteśmy e, powaleni lub złapani. To jest minus tej zdolności. E, teraz sobie przejdziemy do drugiej wersji.
Let us bring darkness to our enemies.
Nazywa się ona Spirit Slash Crash i e, zmienia sposób, jaki ta zdolność działa, czyli tutaj mamy, że to jest midrange i możemy go użyć w trochę inny sposób z racji tego, że rzucamy ten miecz i nie przeteleportowujemy się do niego, ale nasza postać sama w sobie może użyć skilla, który nie może być przerwany, czyli z Golden Focusem. Wygląda to tak.
May the pain remind you of the best I can do.
I teraz możemy użyć skilla. Możemy, jeżeli wypuścimy tą broń w tym momencie, to mamy pięć sekund na użycie tego skilla i tego skilla w momencie rzucenia miecza możemy użyć, kiedy chcemy. Ale samej zdolności możemy użyć tylko i wyłącznie wtedy, kiedy nie otrzymujemy obrażeń, nie jesteśmy uderzani, powaleni czy złapani. I ostatnia,
Yes, they're real. Every soul in this blade.
i ostatnia wersja tej zdolności to jest Spirit Slash Vortex. Zmienia on tą zdolność kompletnie, ponieważ praktycznie nie zadaje żadnych obrażeń, ale blokuje uderzenia z bliskiej odległości od wszystkich broni z zasięgu. Trwa dwie i pół sekundy, czyli nieco krócej i dzięki temu możemy uciec lub zareagować w jakiś inny sposób. Również to jest jedyna wersja tej zdolności, kiedy możemy użyć w trakcie bycia pod C C-kiem, czyli na przykład powaleni, czy kiedy otrzymujemy obrażenia, możemy po prostu przerwać przeciwnikowi combo, a wygląda to w ten sposób.
Czyli po prostu ta broń się kręci i ktokolwiek podejdzie, będzie otrzymywał obrażenia, zostanie troszkę odepchnięty, a żadne, żaden atak przez te, przez te miecze po prostu nie przejdzie. Jeżeli chodzi o wybór zdolności, to ja najczęściej gram z Spirit Slash Vortex z racji tego, że można go użyć właśnie podczas bycia atakowanym.
We are united in our purpose.
Jest to jedyna wersja defensywna, ponieważ w tych dwóch pierwszych przypadkach po prostu nie możemy używać tej zdolności, kiedy jesteśmy atakowani. Spirit Slash Crash, jak i Spirit Slash musimy użyć przed tym, zanim otrzymujemy jakiegokolwiek C C K czy obrażeń, lub po prostu w trakcie combo. W ty, z tych dwóch skilli można zrobić również combo z pewnymi broniami. Jeżeli chodzi o super zdolność, to wystarczy, że Rage będziemy mieć sto procent, czyli możemy zobaczyć, że ikonkę na samym dole, na środku, że super zdolność jest gotowa. Na samym początku pokażę Wam wersję podstawową. Wygląda ona tak.
I shall purify the souls of their filth. We will attack our enemies.
I to jest cała super zdolność. W trakcie używania super zdolności po kliknięciu prawy możemy kliknąć lewy i możemy się przeteleportować, czyli po prostu możemy mm, zmienić miejsce używania naszego ulta. Nie jest to za dużo, ale ważne, żeby nie stać w miejscu, ponieważ przeciwnik może uciec. Możemy w jakiś tam sposób na to reagować.
Yes, they're real.
Podstawowa wersja jest oczywiście najsłabsza, lepiej korzystać z pozostałych, o ile macie wylewelowaną postać.
Every soul in this blade.
Drugą to jest Ominous Blade Restore i ona powoduje niewielką zmianę, po prostu regeneruje o wiele więcej zdrowia oraz zbroi i wygląda po prostu tak samo, jeżeli zerkniemy sobie na ulta.
My I shall purify the souls of their filth. Aiming for your brain was my worthiest challenge yet.
W moim przypadku nie było regeneracji zdrowia, ponieważ tutaj nie mam na sobie zbroi, ale w normalnym przypadku byłoby to regenerowane.
We will rid the world of this filth.
I ostatnia wersja super zdolności to jest Ominous Blade Combo. Po tych trzech głównych atakach są dodatkowe trzy ataki, po prostu troszeczkę więcej damage'u możemy zrobić i wygląda to w ten sposób.
My blade is ready to unsheath. I shall purify the souls of their filth.
Czyli po prostu mm, trzy szybkie jeszcze uderzenia, które mają średni zasięg i możemy zrobić e, troszkę więcej obrażeń. Jeżeli chodzi o super zdolność, e, to ja wykorzystuję w zależności od trybu albo Ominous Blade Restore, albo Ominous Blade Combo.
Let us bring darkness to our enemies.
Combo bardziej, jeżeli gram duo bądź trio, Ominous Blade Restore mm, używam właśnie na solówkach, ponieważ bardziej mi zależy na regeneracji zdrowia oraz zbroi. W przypadkach takich, kiedy mm, no, tego ulta bardzo często używam, jak na przykład mam jakieś problemy albo chcę, żeby ktoś się ewakuował, yy, czy po prostu uzyskał trochę czasu w taki mniej więcej sposób. Teraz podsumuję tą postać, czyli jeżeli gram Yoto Hime, najczęściej korzystam ze zdolności Spirit Slash Vortex z racji tego, że mogę się w wielu wypadkach uratować. Jeżeli zależy mi na maksymalnych obrażeniach, to skorzystam ze Spirit Slasha. Jeżeli chodzi o Spirit Slash Crash, jest to bardzo mm, słaba e, zdolność z racji tego, że bardzo ciężko ją dobrze wykorzystać, więc e, w zależności od tego, co potrzebujecie, to raczej rekomendowałbym wybierać między e, Vortexem a podstawową jej wersją. Zaś jeżeli chodzi o super zdolność, to wybieramy jedną z dwóch e, ulepszeń, czyli Restore albo Combo. Combo korzystam, jeżeli gram duo albo trio, żeby zmaksymalizować obrażenia, a obie wersje regenerują zdrowie oraz armor, z tym, że Restore regeneruje tego więcej i to korzystam, jeżeli gram jeden na jeden. Jeżeli chodzi o jej talenty, to wykorzystuję dwie wersje. Pierwsza wersja to jest e, pod Daggera, ponieważ najczęściej gram ze sztyletem, to mam Dagger Dash Energy Cost minus osiem procent, czyli dzięki temu mogę nieco więcej e, robić tych dashy tym sztyletem. Jeżeli e, lubicie jej super zdolność, możecie korzystać z regeneracji Rage'a e, w taki sposób, czyli Rage na sekundę plus czterdzieści procent oraz Rage e, za damage plus czterdzieści pięć procent. Są to, e, wydaje mi się, dwa najlepsze zestawy, jeżeli chodzi o Yoto Hime. Dziękuję bardzo za oglądanie tego poradnika. Na pewno postaram się opisać wszystkie e, postacie oraz e, bronie dostępne w tej grze. Na Discordzie mam również e, dodatkowe informacje, jeżeli chodzi o bronie oraz postacie. Dzięki temu możecie dowiedzieć się nieco więcej. To jest podstawowy poradnik i następne również będą po prostu podstawowe informacje. Z racji tego, że nie widziałem żadnych poradników w języku polskim, postaram się tą lukę wypełnić. Dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się następnym razem. Yo, yo!